Chcesz pójść na siłownię, ale nie wiesz, jak rozpocząć trening i jak uniknąć kontuzji? Cześć, nazywam się Bartek i jako trener personalny i fizjoterapeuta pokażę Ci, jak przygotować się do ćwiczeń. Rozum podpowiada, by najpierw rozgrzać serce i płuca. Tutaj polecam bieżnię, rowerek, skakankę. Co lubicie najbardziej? A jak z nich korzystać? Bieżnia. Stopniowo zwiększaj prędkość, dopasowując ją do swoich możliwości. Rowerek. Zacznij jazdę, a gdy rowerek się włączy, dopasuj obciążenie za pomocą przycisków lub pokrętła. Skakanka. Nic prostszego. Ustaw skakankę tak, że jak staniesz na jej środku, rączki będą sięgać do Twoich pach. Intensywność powinna być na tyle duża, że nie będziesz w stanie oddychać wyłącznie przez nos. Teraz rozciąganie. Skup się na tych partiach, które będziesz ćwiczyć. To zwiększy zakres ruchu i przygotuje mięśnie do pracy. Nie zaczynaj od dużych ciężarów. Zacznij od kilku serii wstępnych z mniejszym obciążeniem, a potem stopniowo zwiększaj obciążenie. Stosuj zasadę małych kroków. Daj swojemu ciału czas na adaptację, zmniejszając prawdopodobieństwo kontuzji. Podczas ćwiczeń zwracaj uwagę na technikę. Równie ważna jak rozgrzewka jest regeneracja. Na początku zaplanuj dwa lub trzy treningi w tygodniu z kilkoma dniami przerwy pomiędzy nimi. Jeśli spociliście się od samego patrzenia, to znaczy, że jesteście rozgrzani. Teraz czas na trening. I w taki właśnie sposób unikniesz kontuzji i możesz rozpocząć trening. A więcej tipów poznasz w kolejnych odcinkach.